Przy parkingu.
Uważaj, ja jestem na szpulach, na tym załamanym dachu, ale słyszałem, jak ktoś po metalu chodził przy mnie.
Skoczyłem. Pule załamany dach. Aha, dobra, czaję.
Ktoś tutaj się kręci, bardziej w środku, jak po metalu, po dachu chyba chodzi. Dwóch.
Ktoś tam biegł, widziałem tylko dwóch gości. Pech. Ktoś mnie zdjął już, kurwa. O, szybko poszło.
Ale odjebałem.
To też nie żyjesz? W ogóle dziwne miejsce jak na resp, kurwa.
Pomimo tego, że Artur ma lepszy komputer ode mnie, zazwyczaj ładuje się dużo później niż ja. Tak minutkę, 2 minuty ma opóźnienia. I oto efekty. Właśnie odjebałem dwóch girów.
Mi w tą grę w ogóle nie idzie ostatnio. Ej, mój plecak zahacza, kurwa, TT.
Ej.
Co jest?
Przed nami jest gracz. Z lewej do prawej szedł do niej za niebieski płot.
Z lewej do prawej, czyli wszedł na stację.
Tak.
Widzę, zajebałeś go. Nawet nie zdążyłem przycelować. O, w dupę. Jesteś, Michael?
Zszedłem w dół. Wzdłuż płotu poszedłem kawałek, leżę i ładuję 60.
Zabij go przy samochodzie. On leży przy samochodzie.
A. Nie, bo ja strzelałem przez krzaki już później tą serią.
Ty chodzisz?
Nie.
Plecy.
Widzę ciebie.
Cicho.
Widzę gościa. Dochodzi do ciebie. Dwóch.
-1.
Drugi jest na lewo.
Rzucimy tu szyszkę.
Nie widzę go.
Też nie.
Bo ty zresztą często mówisz, że mnie widać, a mi się wydaje, że mnie nie widać. A jak się bardziej cofnę, to wtedy ja naprawdę nic nie widzę.
Zależy, jak się w krzaku ustawisz. Czasami warto sobie jedno oczko wyżej stanąć, w sensie, że chcę przytrzymać i rolką myszy jeden raz sobie dać w górę.
Dobra, się położyłem w krzaku, także jakby tamten go chciał wyrzucać tego...
No to pewnie ci nogi albo lufa wystaje w tym momencie.
Nie, nie, nie. Ja mam na plecach kamień, a leżę cały w krzakach.
Doładowywuję sobie. Wiesz, jest tam jakaś nikła szansa, że zabiłem go tymi betykami, bo po czopce sprzedałem mu, ale... Na tą odległość suki to bym kurwa nie był niczego pewien. Ktoś idzie w moją stronę idzie. Zabiłem. Szedł od strony stacji w moją stronę.
Dobra, spoko, że przynajmniej nie ma skabosu, bo by się wszyscy zlecieli, kurwa.
Znaczy się trzech graczy mam zabitych w tym momencie, nie?
Stacja. Tak, tak, tylko mówię, że dobrze, że tu nie ma skabosu, bo by się już zaczęli tutaj zlatywać, nie?
No wiem. Obserwuj. A ja się podczołgam pod niego.
Gdyby było tak to samo, co było wczoraj. Dobra, dobra, czołgaj się.
SVD, ACHHC, ściągam czapkę.
Pięknie.
Albo nie, zostawię tą czapkę.
Mówisz?
SVD, ale bez termos, PST. Przenosimy się na Customs, na moje ulubione miejsce, w którym są duże dormy. Będę zajmował teren za chwilę.
Dobra.
Zrób tak, żebyś widział na wskroś korytarz, nie?
Tak na wskroś. Po długości.
No, żebyś widział całą długość. Drzwi sobie za sobą zamkłeś, nie? Nie zamkłeś jeszcze.
Nie zamknę.
Do ciebie?
Nie.
Okej, położyłem się na korytarzu. Chyba cię widzę.
Ja nie mam granatu, żeby tam nic żebym coś jebnąć. Bo wiem, w którym jest pomieszczeniu po prostu. Nie będziesz teraz numer.
Ale on jest za drewnianym? Z twojej perspektywy jest za drewnianym czy przed drewnianym?
Rzuciłeś granat?
Nie. Jest za drewnianym czy przed drewnianym?
Kurwa, nie wiem, Michael. Czekaj, nie teraz.
Blisko ciebie czy daleko?
Pokój 207, blisko mnie. No i zdjął mnie.
Nie wychylaj się.
Przepierdoliłem przez fotel. Zaraz przyjdę.
Odjebałem dwóch.
No jest.
Odjebałem dwóch.
A nie umiem grać w tą grę, kurwa.
Trzeci jest na środku, odjebany. Ale odjebanych ludzi. Nie wiem, czy tamtego też nie odjebałem. Jak ty żeś się tutaj, kurwa, chujowo ustawił? Ja pierdolę. Dobra, ACPC ci wyrzuciłem. Teraz hełm ci wyrzucam. Do trzech różnych pokoi cię będę wyrzucał.
Dobra.
Dobra, jesteś wyrzucony. No, to jest skapos martwy. Czemu żeś się tak dziwnie wypozycjonował?
Bo byłem u gościa na plecach, kurwa. I oczywiście zamiast mu przypierdolić w łeb, jak leżał, to mu strzelałem po nogach, kurwa.
Na czemu strzelałeś po nogach?
Bo jestem chujowy w tą grę.
Chciałbym poznać waszą opinię na temat rajdów bez muzyki. Miło by też było zobaczyć łapkę w górę, jeśli wam się podobało, łapkę w dół, jeśli nie. Pamiętajcie o takim przycisku jak subskrybuj. Trzymajcie się. Cześć.